Cześć, witajcie. Dzisiaj z Pawłem, sąsiadem, postanowiliśmy, że sprawdzimy, jak tam klenie, czy się już obudziły z zimowego letargu.
Siemka.
Rzeczka jest, woda jest wysoka, jeszcze roślinność nie wyszła. Mamy taki plan, że będziemy łowić powierzchniowo. Zobaczcie przynęty. I będziemy po prostu sprawdzać, czy, czy te klenie zbierają, czy żerują. Jeśli nie, to będziemy łowić tak jak ostatnio próbowałem łowić i się udawało okonki. Zobaczcie. Klasyczne przynęty, niezbyt duże. Mam nadzieję, że, że będzie fajnie. Natomiast dla ciekawości włączę Endomondo i na końcu filmu wspólnie zobaczymy, ile kilometrów dzisiaj przetruchtaliśmy w poszukiwaniu za rybami. Zapraszam do oglądania. Tam jest dobre miejsce, dlatego że nurt się zatrzymuje i widać małe rybki, nawet jak kółka robią. Zobaczymy, czy coś zbierze, jak rzucę. A nie dorzu- O, o, o! Widziałeś? Był ruch. Jeszcze raz. Tak. Patrz, patrz, patrz. Ty, chcą zbierać. Tylko moja przynęta chyba nie jest zbyt smakowita. Dasz radę tam dorzucić konikiem? Chodź, po. Widziałeś? Chodź, spróbujemy tam podejść, stanąć. Nie? I rzucić. Mówisz, jest problem? Może za dużo nawinąłeś. Pod spód? Patrz, zrzuciłem e, chrabąszczyka. Od razu wyskoczyły do niego. Czyli wolą chrabąszczyka. O! Musisz wyjąć szpulę niestety chyba, czy nie? O, o. O, o.
Masz rybę? No, ale Pawełek, pierwsze z wody.
Ty, ale wiesz co, to tak było.
Cyk. Chodziła.
Robiło na
<laughs> No, a ja na przykład przed chwilą przegapiłem branko.
Ja pierdolę. Chłopie, jaka się wystraszyłem.
Ty się wystraszy...
Myślałem, że zlecę do wody.
Ty się wystraszyłeś, ja jestem bliżej tego. Co to było?
Do pół.
Bober tak atakuje?
Ja pierdzielę, ty, jak mi serce zabiło.
Spróbuję go na kiju podebrać. Jeee.
Ładny.
Tak o zmierzchu. O. Niestety klenie się nie chciały bawić, ale za to pięknie wybarwiony okoń z rzeczki. Pochodzi. Ładny, co?
Elegancko. Fotkę ci zrobić?
Nie, od razu go wypuszczę, żeby go nie męczyć. Złowiłem go na takie kopytko niebiesko-białe. No nic. Płyń po całą rodzinę. Rzuciłem w ten sposób, że rzuciłem tam, pod tamten brzeg, nie? I tak jest. Tik, tik. Tik, tik. I dosłownie tu już jak kończyłem ten cały ruch, jak tu się za-, zakręcało, patrzę, że wyszedł tak, tak i pod powierzchnią uderzył. Bo gumę widziałem. No. Fajny, fa-, fajna, faj-, fajny okonek. Tak właśnie na takie liczyłem, nie? Wyjazd ma się ku końcowi. Może za dużo nie połowiliśmy. Może też nie zaoszczędziliśmy zbyt wiele przynęt. O. Ale... O, żyłkę chyba złowił Paweł. Ma rozmach. Tak czy inaczej, no jeden okonek i jedna większa ryba, może szczupak taki sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt, który się niestety nie nagrał. To w sumie niezły wynik, bo ta wiosenna rzeka tutaj jeszcze nie odżyła tak jak chcielibyśmy, żeby tu e, się to zachowywało wszystko. A, ale mam nadzieję, że się Wam widoki podobały, bo naprawdę jest dziewiczo. Zapraszam do kolejnych filmów.
Yy, żeby było, stało się zadość, byliśmy na rybach prawie trzy godziny i przeszliśmy trzy kilometry pięćset siedemdziesiąt metrów i spaliliśmy czterysta sześćdziesiąt pięć kalorii. No, będzie piwerko z kiełbasą na kolację.